And all the people say, you can't wake up, this is not a dream. You're part of a machine, you are not a human being.
Konnichiwa kochani, z tej strony Kawaii Brunet. Chciałam Was serdecznie zaprosić na moje opowiadanie, które dotyczy niekanonowego paringu Hermiony Granger z Draco Malfoyem. Nie jest to moje pierwsze opowiadanie, zaczęłam pisać już jako nastolatka, ale tym razem będzie trochę poważniej. Na razie na blogu znajdziecie prolog i pierwszy rozdział historii, ale już wkrótce pojawią się kolejne jego odsłony. Mam nadzieję, że znajdzie się parę osób, które zajrzą na mojego bloga i zostaną ze mną na dłużej, bo zaproszone do czytania są nie tylko osoby, które lubią ten paring, ale również wszystkie te, które po prostu lubią czytać. Te opowiadanie biorę już trochę bardziej na serio i jeszcze w tym miesiącu zrobię vloga z gadżetami związanymi z moim opowiadaniem, a co do samego kanału, to nie martwcie się, nie ucierpi na tym, a może nawet zyska. Dlatego jeśli macie ochotę na zanurzenie się tym razem w świat pisany, zapraszam do lektury mojego opowiadania. Linki do bloga oraz do strony Wattpad na komórki, gdzie również znajdziecie moją historię, znajdziecie w opisie. Serdecznie, naprawdę serdecznie wszystkich zapraszam. Pa!